Zainicjowaliśmy dzisiaj Pola Nadziei w Malborku. To jest pierwszy raz, kiedy w Malborku zawitają Pola Nadziei. Ta akcja na świecie i w Polsce ma już 27 lat. To jest wspólne sadzenie żonkili, które na wiosnę będą wspaniałym symbolem solidarności z osobami chorymi na raka, ich rodzinami. Hospicjum Malborskie zaprosiło do dzisiejszej inicjatywy lokalną społeczność. Były z nami warsztaty terapii zajęciowej, której zresztą ekipa przygotowała pięknie plac, na którym dzisiaj posadziliśmy żonkile. Były z nami dzieci ze szkoły podstawowej nr 1, z czego ogromnie się cieszymy. Chcemy mówić o hospicjum, chcemy mówić o tym, że śmierć jest elementem naszego życia. Chcemy oswajać z tematem od najmłodszych lat, po to, by potem nie stanowił elementu obawy, strachu. Dzisiaj pokazaliśmy, że możemy więcej, gdy robimy to wspólnie.
Przygotowaliśmy jako warsztat pole do nasadzeń i bardzo się cieszymy, że pani Marta Dorobek zaprosiła nas do udziału w tym oficjalnym wydarzeniu. Jesteśmy szczęśliwi, tak bym powiedziała, bo nasza młodzież, osoby niepełnosprawne bardzo dobrze wiedzą, z czym borykają się oni na co dzień i ich rodziny. Dlatego też wszelkie tematy związane z niepełnosprawnością, z chorobą są im bardzo bliskie.
Bardzo ważna chwila, ważny moment. Chciałbym z tego miejsca podziękować Fundacji Malborskie Hospicjum, które nie tylko zajmuje się pomocą osobom chorym terminalnie, ale też krzewi pewną świadomość na temat ludzkiego życia, na temat nieuchronności śmierci, na temat godnego odchodzenia, na temat naszych relacji do bliskich i w ogóle do osób odchodzących z tego świata. Bardzo się cieszę, że w tej dzisiejszej inicjatywie uczestniczyły dzieci. Dziękuję i wychowawcom, pedagogom, nauczycielom, a wszystkim tym maluchom, To taka też dla nich nauka i lekcja. Po raz pierwszy być może zapewne spotykają się z problemem hospicjum, z problemem chorób terminalnych. Być może zapadnie w ich pamięci to wydarzenie i być może kiedy na wiosnę przyjdą i zobaczą żółte pole żonkilowe, to uświadomią sobie oni, ich rodzice, ich bliscy i my wszyscy, że czas niestety zmierza do swojego celu, że wszystko to, czego doświadczamy tu w tej rzeczywistości, ma też swój kres. Dziękuję jeszcze raz fundacji za to, że tę problematykę ciągle popularyzuje, że oswaja nas z tym problemem. Za to wielkie, wielkie dzięki.